Siema! Hikaru Nakamura jest niesamowity. Kilka dni temu nagrałem filmik o tym, że pobił on rekord w Blitza i przekroczył, a w zasadzie zdobył trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt cztery rankingu. Natomiast on wziął i kilka dni później przekroczył ranking trzy tysiące czterysta. Koniec końców zatrzymał się na trzy tysiące czterysta pięć, ale nie to jest najciekawsze, ponieważ według mnie najciekawszy jest fakt, że podczas całego tego, nazwijmy to runa, jak widzicie tutaj, zakończyła się jego seria na rankingu trzy tysiące czterysta pięć i przegrał z zawodnikiem dwa tysiące osiemset, natomiast podczas tej serii wygranych, jak poszukamy dość dobrze i zjedziemy trochę dalej, to w pewnym momencie natrafimy na partię, w której mierzył on się z zawodnikiem, który dostał bana. Zawodnik R T E O J T cztery siedem bla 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 ma aktualnie zbanowane konto. Jeżeli wejdziemy sobie w jego profil, zostało zbanowane za złamanie zasad fair play. I faktycznie jest to dość dziwne konto, ponieważ zostało założone dosłownie pięć czy siedem dni temu, teraz już dostało bana, natomiast Hikaru mimo to tę partię wygrał. I w dzisiejszym filmie chciałem pokazać wam właśnie tę partię, bo szczerze mówiąc ja nie wiem, czy ten człowiek oszukiwał, czy nie oszukiwał, ale biorąc pod uwagę algorytmy chess kropka comowe, no raczej nie jest to osoba, która gra czysto. Raczej nie zdarza się w tym momencie, że ktoś nowy respi się w szachach, zakłada sobie konto na chess kropka comie i wbija ranking dwa tysiące osiemset, dwa tysiące dziewięćset. Yy, także popatrzmy sobie na tę partię, bo Hikaru grał kolorem czarnym i już od debiutu zaczęło dziać się coś bardzo dziwnego, ponieważ nastąpiło E cztery. Hikaru zagrał G sześć, to jest jego taka tajna broń, on bardzo często przez internet grywa właśnie w ten sposób. No i tutaj A sześć, skoczek F trzy i B pięć. I to jest cała idea, że oddajemy przeciwnikowi całe centrum. Komputer mówi, że pozycja dla białego jest bardzo dobra, ale trzeba umieć przeciwko temu grać, bo wystarczy kilka spokojnych ruchów i białe już tej przewagi nie będą miały. To jest bardzo dobry sposób, żeby z kimś troszkę niżej notowanym grać właśnie tak, że nie wchodzimy w jakąś teorię, bo i oponent i tak raczej sobie nie poradzi. Więc nastąpiło goniec D trzy i D sześć. I teraz każdy normalny człowiek, jeżeli nie zna teorii tego wariantu, to wyprowadza sobie gońca, może czasami wyprowadzi hetmana, może robić roszadę, gra spokojne ruchy. Natomiast zasada jest taka, nigdy nie gramy w centrum zbyt szybko. Natomiast białe zagrały tutaj ruch E pięć i jest to najlepszy ruch w pozycji, ale trzeba zrozumieć dlaczego. I białe straciły na to w zasadzie zero sekund, żeby wykonać to posunięcie. Nastąpiło goniec B siedem. Teraz najlepszy ruch to nie jest żadne bicie, żadne pchanie tutaj. Najlepszym ruchem jest zagranie ruchu A cztery. Uderzenie z drugiej strony, ponieważ po B cztery, co nastąpiło w partii, gramy skoczek E cztery i teraz się okazuje, że nasze figury białego, znaczy figury białego są bardzo aktywnie ustawione i sprawiają pewne groźby. Więc Hikaru zagrał skoczek D siedem.
I białe zagrały skoczek G pięć. No, nie wygląda to w żadnym wypadku mądrze, wygląda to głupio. Po co te skoczki stoją w ten sposób? Przecież zaraz go przegonimy, zaraz zagramy cokolwiek, więc Hikaru zagrał tu i teraz wychodzi, dlaczego to wszystko, co białe zagrały, czyli E pięć, potem A cztery, żeby przeciwnik zagrał B cztery, żeby ustawić skoczka tutaj i drugiego skoczka tutaj. Wiecie, jaka jest idea? Białe święcą swoją figurę. Tylko po to, żeby wejść skoczkiem, jak król wróci, gramy tu, jest podwójne uderzenie i sprawdziłem sobie, przygotowując się do tego filmiku, sprawdziłem sobie, czy przypadkiem to nie jest jakaś teoria. Wiecie, mogło być tak, że białe popatrzyły, że może gdzieś zagrają z Hikaru, to sobie popatrzą na teorię i zagrają jak komputer, ale nikt nigdy w taki sposób nie grał. To jest nowinka, to wszystko, co się stało, to jest nowinka. Nikt wcześniej nie grał tutaj skoczek G pięć, nikt później nie bił na F siedem. To nie jest coś takiego, co chłop mógł sobie gdzieś popa- popatrzeć. To jest coś, co gościu musiał wymyślić, a stracił na to tylko pięć sekund. Nastąpiło król E osiem, skoczek E sześć, hetman C osiem, skoczek G siedem. No ale idea Hikaru była taka, że zagra teraz król F siedem i ten skoczek nie ma jak wyjść. No bo tu nie wyjdzie, tu nie wyjdzie, tu nie wyjdzie. Pionek bardzo ładnie kontroluje. Ale znowu, grający białymi nie zastanawiał się ani chwilę. Hikaru stracił dwadzieścia trzy sekundy, a on stracił właściwie sześć sekund, żeby znaleźć, że skoczek H pięć jest silny. Ponieważ jak nastąpi bicie, bijemy, król musi gdzieś iść. No i mamy figurę mniej kolorem białym, ale król na F osiem, wszystkie pionki, wszystkie figury są po prostu ustawione źle, a białe mogą jak najbardziej tutaj atakować. No i białe zagrały najlepszy ruch, czyli goniec C cztery. Do tego momentu wszystko jest ok, czarne zagrały E sześć, żeby obronić się przed matem. I teraz dzieje się coś, czego ja wyjaśnić nie umiem, ponieważ grający białymi ma tutaj jeden dobry ruch. I to jest goniec E sześć. Dalej grozimy matem i wszystko to, co trzeba policzyć, to to, że po ruchu hetman E osiem nie następuje wymiana, ponieważ my możemy dać szacha i jak, jak odejdziemy królem, to stracimy tego skoczka, więc jedyny ruch to jest skoczek D sześć, ale teraz możemy nawet po prostu to zbić, odbijamy figurę, białe mają totalnie wygraną pozycję. Natomiast z jakiegoś powodu, i nie wiem co tu się stało, ale grający białymi podumał, podumał i zdecydował się zagrać ruch D bije E pięć, stracił na to pięć sekund, no i to jest nadal bardzo dobre, ale nie jest to najlepsze. Hetman E osiem na wymianę, tutaj goniec H sześć, wymiana, wymiana, no i król idzie na F siedem. Znowu białe mają totalnie wygraną pozycję, muszą znaleźć najlepsze posunięcie, tym najlepszym posunięciem jest roszada. No i faktycznie, pomimo tego, że czarne mają skoczka więcej, to białe mają wygraną pozycję. Zaraz mogą wchodzić, próbować wchodzić wieżą, pionki zaraz mogą ruszyć, król jest fatalnie ustawiony, te figury totalnie nic nie robią, nigdy nie możemy zbić pionka na E pięć, ponieważ po hetman F cztery stracimy tego skoczka, więc same problemy.
I to jest to, z czego Hikaru Nakamura słynie. I to jest to, dlaczego on jest prawdopodobnie jednym, znaczy na pewno, jednym z najlepszych zawodników na świecie, a prawdopodobnie jednym z dwóch najlepszych zawodników, jeżeli chodzi o szachy błyskawiczne. Ponieważ on nawet mając gorszą pozycję, jest w stanie trzymać gardę pięści twarde. Jeżeli się utrzyma tutaj przez jeszcze jakiś czas, to przeciwnik nie będzie miał czasu, żeby grać maszynką potencjalnie, więc zagrał skoczek F osiem. No i tutaj białe znowu zagrały, mogły zagrać dużo lepiej, mogły zagrać F cztery i po prostu atakować tymi pionkami, natomiast białe wzięły długi namysł i zagrały nieprawidłowy ruch. Nie wiem, co się stało. Nie wiem, czy przeciwnik nagle wyłączył maszynkę, czy przeciwnik zdecydował się, że nie będzie grał pierwszą linią, czy cokolwiek, natomiast hetman F sześć nie jest dobre, ponieważ król się chowa. Teraz wieża D trzy. Grozi dosłownie takie wejście i zaraz problemy z tym królem. Także jedyny ruch czarnego, żeby tu jeszcze nie przegrać partii, to jest goniec E cztery i Hikaru to znalazł, ponieważ ten goniec tu nie jest przydatny. Ten goniec może się przydać do wspierania króla. I nagle, pomimo tego, że białe nadal mają dużą przewagę, to nagle nie jest to takie proste, bo wszystkie figury są wokół króla. Trudno będzie zamatować, a jeśli trudno będzie zamatować, no to może nam potem braknąć czasu. Także tutaj F cztery. Gramy hetman F siedem. Białe zagrały F pięć. Znowu najlepszy ruch w pozycji i problem jest taki, że po biciu, biciu mamy podwójne związanie. Nie można zbić pionkiem, ponieważ stracimy króla, nie można zbić gońcem, bo też stracimy króla. Także Hikaru podszedł sobie królewiczem, nastąpiło łobudubu, łobudubu, no i wieża F trzy. Ale na wieża F trzy znowu białe zaczęły tracić bardzo dużo czasu. I oczywiście mają dużo lepszą pozycję, ale dzięki tej żelaznej obronie białe muszą wygrywać końcówkę z pionkiem więcej. A Hikaru znowu gra najlepszy ruch w pozycji A pięć, żeby ten pionek był zawsze broniony, żeby nigdy nie powstała sytuacja, w której przeciwnik zagra A pięć i ten pionek będzie jakoś bardzo słaby. Także samemu gra A pięć. No białe grają G cztery, ale teraz skoczek D siedem, skoczek się aktywizuje. Nastąpiło wieża E jeden, natomiast to, co chciałbym, żebyście zobaczyli, to zobaczcie, w tym momencie jest minuta czterdzieści dwa. Dosłownie trzy czy cztery ruchy później już jest minuta jedenaście. Zawodnik traci bardzo dużo czasu. Nie wiem, dlaczego tak traci, ale traci czas. Więc nastąpiła obrona. Goniec poszedł na B pięć, ale teraz już tego pionka nie trzeba bronić, więc wieża robi kiwkę w drugą stronę. Nastąpiła H trzy, obrona, ale teraz skoczek aktywizuje się. Nastąpiło więc C trzy, tutaj Hikaru zagrał B trzy, przepchnął tego pionka, nastąpiło tu i teraz bardzo fajne podejście ze strony czarnego. A mianowicie można grać na spokojnie, ale on zdecydował się upraszczać pozycję. On chyba rozumiał, że jest dużo szybszy od przeciwnika, że o ile w debiucie Hikaru stracił bardzo dużo czasu, tak teraz już rozumiał, że jeśli tylko przeciągnie tę partię jak najdłużej, to przeciwnik prawdopodobnie nad prostymi decyzjami będzie myślał długo i zagrał ruch C sześć.
I o co chodzi? No przeciwnik to zbił, ale stracił na to już cztery sekundy. W sytuacji, w której w zasadzie masz tylko jeden ruch, no bo po co masz odchodzić tutaj? Jak odejdziesz tutaj, to musisz się martwić o to, że za jakiś czas tego gońca stracisz. Więc goniec A sześć jest bez sensu. Jeden, jedyny ruch. W zasadzie trzeba to zbić. Chłop traci na to cztery sekundy. Ale o co chodziło Hikaru? Chodziło o to, że teraz może zagrać wieża C osiem, goniec co prawda sobie wrócił, ale teraz skoczek bije. No i jeśli nastąpi dalsza wymiana, no to wieża wchodzi, wieża zbije tutaj, no są kłopoty. Także białe musiały znowu stracić trochę czasu, zdecydowały się zbić tego pionka. Drugi najlepszy ruch według silnika, ale teraz skoczek sobie wraca, król odchodzi, nastąpiło wieża C pięć i zauważcie, jak w te kilka posunięć nagle wszystko czarnemu się broni. Nie ma tych słabości, które mogłyby być wcześniej. Ten pionek jest broniony, pionki o, oczywiście zaraz mogą iść, ale czarne też, każda figura czarnego w jakiś sposób atakuje. Ta wieża nie może iść gdzieś do przodu losowo, bo trzeba brać pod uwagę, że stracimy pionka. Także wieża B sześć, no jednak poszła. Losowo pokazałem akurat ruch, który miał miejsce, ale wieża po prostu broni i teraz na tego pionka trzeba po prostu uważać. Nastąpiło goniec C sześć, wieża sobie odeszła, no i teraz G pięć. E, czarne mogły spróbować zbić, ale prawda jest taka, że jak stracimy tego pionka, to tutaj zaraz będą kłopoty i będą nam groziły maty, dlatego co robi Hikaru? Znowu garda, pięści twarde, król podchodzi na E sześć, no i znowu przeciwnik musiał podumać, co zrobić. Goniec B pięć, ale cały czas, pomimo tego, że gościu ma ranking dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt cztery i powinien umieć grać szybko, to nad każdymi, nawet prostymi ruchami traci on sekundę, dwie sekundy, trzy sekundy. No i teraz król F pięć, przeciwnik zagrał wieża C sześć, znowu ruch, który nic nie zmienia, ale stracił na to trzy sekundy. Nastąpiło więc bicie. Tutaj, co ciekawe, to mogę wam pokazać, bo jest to bardzo ładne, a mianowicie tutaj białe zaczynają i wygrywają, a mianowicie mogą zagrać ruch H cztery. <laughs> I chodzi o to, że jak zbijemy tą wieżą, to tracimy tutaj skoczka, przegrana pozycja, natomiast jak zbijemy tą wieżą, to teraz białe mają piękną kombinację, a mianowicie ruch F siedem, no i jeżeli nastąpi, jak, albo najpierw, jeżeli nastąpi tutaj, to wieża F sześć zdobywamy figurę, natomiast w innym przypadku nie mamy jak obronić tego pionka, ponieważ po cofnięciu się yy, przeciwnik da szacha, my zbijemy i tak pionek dochodzi. Także tutaj była możliwość, przeciwnik tego nie zagrał, zagrał wieża C sześć, ale teraz po tym nastąpiło bicie, król zbił i teraz już ta pozycja wcale nie musi być wygrana, ponieważ wieża sobie odchodzi, nastąpiło król G siedem, bicie, no i ostatnie posunięcia tej partii to jest ewidentnie granie na czas. Zauważcie, no mamy pozycję taką, gdzie mamy dwanaście sekund i grający białymi gra ruch B trzy, ale traci na to dwie sekundy, gdzie w zasadzie ci najlepsi zawodnicy w takich sytuacjach już grają bardzo szybko. Dwie sekundy. Tutaj znowu niecała sekunda. Po tym nastąpiło, nastąpiło chodzenie, jednak w pewnym momencie król podszedł, no zauważcie, minuta dwadzieścia, tutaj Hikaru już wiedział, że wygra, ma więcej czasu, grał w zasadzie cokolwiek, a mimo to był w stanie osiągnąć wygraną pozycję, ponieważ pionek dochodzi. No i w taki sposób, w tej pozycji przeciwnikowi skończył się czas i Hikaru wygrał z gościem. Wygrał z gościem, który później został zbanowany za oszukiwanie. Jest to dziwne, bo to konto jakby nie wygląda, żeby gościu grał cały czas maszynką, ale prawdopodobnie w niektórych partiach chyba się nią posługiwał. Czy było to w tej partii? Trudno mi powiedzieć, bo końcówka tej partii sugerowała, że to grał raczej człowiek, ale początek tej partii sugeruje, że chyba coś nie do końca było porządnie z tym. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Gratulacje dla Hikaru, trzy tysiące czterysta pięć, nieprawdopodobny wynik, a tymczasem ja się z wami żegnam, także trzymajcie się cieplutko i nara.